Jak błyskowi z przodu.
A nie, nie było.
Tak sobie wymyśliłam.
Mazur będzie na pewno.
No to to tak, bo to chcemy polowej robić.
Witam serdecznie.
Na wolność żywych i na wieczną chwałę zmarłych.
Trudno zwyciężać, gdy zwycięstwo Twe nie wierzą. Trudno jest walczyć, gdy poległo już tak wielu. Trudno jest ciągle na zamiary siły mierzyć. Ostatnią kulą jak opłatkiem się podzielić.
Bo przysięgaliśmy na orła i na krzyż, na dwa kolory, te najświętsze w Polsce barwy, na czystą biel i na gorącą czerwień krwi, na wolność żywych i na wieczną chwałę zmarłych.
Trudno się z czasem z twoją wolą zgodzić, Panie, i stać spokojnie, gdy ofiarne płoną stosy. Ale swój los przyrzekaliśmy rzucić na nie, by swoje życie jak przeszkodę móc przeskoczyć.
Bo przysięgaliśmy na orła i na krzyż, na dwa kolory, te najświętsze w Polsce barwy, na czystą biel i na gorącą czerwień krwi, na Wolność żywych i na wieczną chwałę zmarłych.
I zwyciężymy, gdy zwycięstwo dasz nam, Panie. Przyjmiemy klęskę, jeśli taka Twoja wola. Tylko daj w godzinie próby nam wytrwanie. Gdy upadniemy, zawsze pozwól powstać z kolan.
Bo przysięgaliśmy na orła i na krzyż, na dwa kolory, te najświętsze w Polsce barwy, na czystą biel i na gorącą czerwień krwi, na wolność żywych i na wieczną chwałę zmarłych.
A K z Niemcami w rejonie Osowe Grzędy. W imieniu organizatorów dzisiejszej uroczystości i własnym serdecznie witam. Poczty sztandarowe przybyły na dzisiejszą uroczystość, a wśród nich poczet sztandarowy Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej Obwodu w Grajewie. Poczet sztandarowy Klubu Byłych Żołnierzy dziewiątego Pułku Strzelców Konnych imienia generała Kazimierza Pułaskiego i dziewiątego Pułku Strzelców Konnych Armii Krajowej. Poczet sztandarowy piętnastej Giżyckiej Brygady Zmechanizowanej imienia Zawiszy Czarnego. Serdecznie witam uczestników bitwy, której siedemdziesiątą drugą rocznicę dzisiaj obchodzimy. Witam i pozdrawiam pana Franciszka Dubę, P S Zapalnik, pana Leona Sierakowskiego, P S Siergiej, pana Stanisława Wiśniewskiego, P S Wiarus, przewodniczącego Środowiskowej Rady Kombatantów i Osób Represjonowanych, współorganizatora dzisiejszej uroczystości. Pana Alfonsa Gorajewskiego, P S Alek. Pragnę w tym miejscu wspomnieć o zmarłym w ostatnim roku uczestniku bitwy Edwardzie Żbikowskim. Witam księdza prałata Hieronima Mojżuka, Witam księdza Czesława Oleksego. Witam księża Tadeusza Białousa i wszystkich kapłanów przybyłych na dzisiejszą uroczystość. Jest mi szczególnie miło powitać przedstawicieli parlamentarzystów. Serdecznie witam pana Jędrzeja Łucyka, dyrektora Biura Poselskiego, wiceministra spraw wewnętrznych Jarosława Zielińskiego. Witam wiceprzewodniczącego Sejmiku Województwa Podlaskiego pana Mieczysława Bagickiego. Witam wiceprzewodniczącego Sejmiku Województwa Podlaskiego pana Jacka Piorunka. Szczególnie miło witam przedstawicieli Wojska Polskiego. Pułkownika Jana Górniaka, szefa Wojewódzkiego Sztabu Wojskowego w Białymstoku. Pułkownika dyplomowanego Jarosława Gromadzińskiego, dowódcę piętnastej Giżyckiej Brygady Zmechanizowanej imienia Zawiszy Czarnego. Podpułkownika Marka Pieniaka, dowódcę drugiego Batalionu Zmechanizowanego w Giżycku. Majora Tomasza Friskę, zastępcę dowódcy szefa sztabu drugiego Batalionu Zmechanizowanego piętnastej Giżyckiej Brygady Zmechanizowanej. Witam kompanię honorową, którą wystawił drugi Batalion Zmechanizowany piętnastej Giżyckiej Brygady Zmechanizowanej imienia Zawiszy Czarnego w Giżycku pod dowództwem porucznika Pawła Siemieńczuka. Witam Orkiestrę Wojskową z Giżycka pod batutą chorążego sztabowego Waldemara Pestki. Witam kapitana Roberta Sokołowskiego, przedstawiciela wojskowego komendanta uzupełnień w Łomży. Witam przedstawicieli Straży Granicznej. Podlaskiego komendanta Straży Granicznej reprezentuje dzisiaj pan major Krzysztof Milecki. Witam serdecznie. Witam przedstawicieli organizacji kombatanckich, w tym gości ze stolicy i środowisko Mścisław.
Witam panie i panów prezesów związków i wszystkich kombatantów przybyłych na dzisiejszą uroczystość. Witam również przedstawiciela Instytutu Pamięci Narodowej Oddział w Białymstoku, pana Krzysztofa Sychowicza. Witam starszego brygadiera Andrzeja Sobolowskiego, zastępcę podlaskiego komendanta wojewódzkiego P S P w Białymstoku. Witam starszego brygadiera Andrzeja Błońskiego, komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Grajewie. Szczególnie witam młodszego inspektora Pawła Szyperę, komendanta powiatowego Policji w Grajewie. Witam również panią Małgorzatę Ewę Górską, dyrektor Biebrzańskiego Parku Narodowego. Serdecznie witam na dzisiejszej uroczystości pana Zygmunta Kruszyńskiego, starostę grajewskiego, współorganizatora dzisiejszej uroczystości. Witam panią Alicję Rutkowską, wicestarostę powiatu grajewskiego, współorganizatora dzisiejszej uroczystości. Witam pana Dariusza Latorowskiego, burmistrza Grajewa, również współorganizatora dzisiejszej uroczystości. Szczególnie miło witam pana Antoniego Dudzińskiego, prezesa Towarzystwa Przyjaciół dziewiątego Pułku Strzelców Konnych, współorganizatora dzisiejszej uroczystości. Witam również pana Mariana Podleckiego, nadleśniczego Nadleśnictwa Rajgród, współorganizatora dzisiejszej uroczystości. Gorąco witam przewodniczących rad powiatów, rad gmin, państwa radnych, starostów, burmistrzów i wójtów. Witam również państwa Annę i Kordiana Bartoszuk, zarządzających Leśniczówką Grzędy. Witam dyrektorów szkół, kierowników jednostek organizacyjnych starostwa i samorządów gminnych. Witam harcerzy i strzelców. Witam młodzież szkolną przybyłą ze szkół średnich, gimnazjalnych, podstawowych. Witam mieszkańców okolicznych miejscowości, w tym szczególnie mieszkańców gminy Rajgród. Witam przedstawicieli mediów. Serdecznie, gorąco witam wszystkich przybyłych na dzisiejszą uroczystość, których nie wymieniłem dotychczas według godności, funkcji.